I kurwa, po nierównych walkach. Po ciężkiej kurwa walce, dominującej i w tej walce wygrałem ja. Mamy wyjęty silnik, właśnie z nim wyjeżdżam. Było pierdolenia, pierdolenia, aha, z hydrokinetyki się olej, z hydrokinetyki się olej leje, więc dawać to tu i to tu.
To się jeszcze leje.
Dokładnie tak. Po kości właśnie ten olej.
Taki średni chyba.
Hmm. No, po, poprzypalałeś trochę, poprzypalałeś troszkę biegi, synek. Upierdalałeś Audiczkę.
Nie.
Tak, tak.
Czasami bokiem na żużlu, ale to...
Ja wiem, jaki tu był olej.
Tak.
Tu był piękny, nie zatrzymuj.
Nie, przy... <laughs> Wyostrzam.
Aha. Mówię, że ja wiem, jaki to był olej.
A ci się od łysej pały światło odbija.
To był piękny olej. A nie jest najpiękniejszy. Więc mogę rzec, że...
Żeś go teraz ubrudził, jak wyciągałeś, kurwa.
Że po prostu wiem, że po prostu wiem, dlaczego się tak stało, jak się stało, bo Marianek go poupierdalał i katy były zepchane, no i albo głowica, albo blok, ale dojdziemy do tego potem. No i sprzęgiełka, że się chyba trochę poprzesmażał, bo, bo olej lekko, lekko taki sobie czekaj, jaki to ma kolor.
Uj!
No jest. Jest.
Mówiłem, że trzeba olej zmienić, nie?
<laughs> Dobre, to jest dobre. No nic, poradzimy sobie z tym. Także teraz wyjeżdżamy, umyjemy całą komorę. Wszystko. Tam się to ładnie trzeba zakleić od, od tego, żeby się tam nigdzie żaden syf nie dostawał. Jeszcze go będzie trzeba bardziej podnieść, zwalić mu katy, bo katy idą na, na wypatroszenie do Artura, bo są zarżnięte. Całą elektronikę, wszystkie będziesz tutaj z łączkami, od, z tymi woreczkami, wszystko do kupy i spinał trytytkami, żeby się nigdzie woda potem nie dostała, żeby potem nie było kurwa trere morele.
No.
Co dalej? No jak to już pospinasz, wszystko zrobisz, ja wytnę, wywalę za ten czas katy tam, to ten. To będzie można wziąć i umyć całą Komorę silnika. To na razie niech się leży. Jak już się tego pozbędziemy i wywalimy go na pole, to bieremy się za tego. Rozbiórka i diagnostyka, nie? Co jest, co jest pięć. Rozpierdolu ciąg dalszy. Komora już umyta. Wszystko piękne jak nowe. Także co dalej? No, zakładamy pas przedni. Pas przedni też umyty. Troszeczkę go rdza łapie. Ale nie ma bidy, kurwa. Powiem wam, nie ma bidy. Jeśli chodzi o ramę, oprócz tych pierdolonych nadkoli i drzwi, jeśli chodzi o ramę, to jest calusieńki, zdrowiutki. Ale nic. Wszystko, wszystko umyte, ogarnięte. Teraz założymy pas przedni. Powrzucamy graty do środka. Wyjedziemy nim. No i bieremy się za tego skunksa, nie? No. Także nie ma lekko. Naginamy. Komora to normalnie wygląda jak nóweczka teraz. Jest piknie. Lecim dalej z tym. A, i wracając, wracając do tematu. Ten pierdolony silnik tu z tyłu ma jedną śrubę. To jest ta. Tu jest śruba. Wyobraźcie sobie, że w takim miejscu producent zajebiście zamontował sobie imbus z tej strony, do którego nie ma dojścia, a z tej strony nakrętkę. No kurwa. Ręce cycki opadają, nie? No ale nic, no. Jako żem to dał radę, będę to musiał potem jakoś inaczej, inaczej zastosować. Pewnie zwykłą śrubę tu wsadzę i zwykłą nakrętkę tu wsadzę, a nie żadne pierdolone imbusy. I tak samo te spod spodu zastąpię imbusy zwykłymi trzynastkami i też będzie idealnie.
No i co? Naginamy dalej. Mamy czas do poniedziałku, mamy sobotę. Którą godzinę? Dziesiątą, jedenastą? Dziesiątą w nocy. Musimy wszystko ogarnąć, wrzucić silniczek na stojak, rozebrać, zobaczyć, czym wodę diabeł miesza, cały blok umyć, przygotować, zobaczyć, jeśli będzie ok, no to będzie wtedy ok. Przygotować do remonciku. Także Marianek już wymęczony, bo nagina ze mną od wczoraj od dziewiątej wieczór. Oczywiście mieliśmy pięć godzin przerwy na drzemkę. No i nic. To nie jest twarz zwycięzcy. To nie jest twarz zwycięzcy. Obetrzyj synek łzy po porażce. Tak jest, jak się upie... Tak jest, jak się upierdala. No.
Było kurwa takiej.
Ja wiem, jaki był olej w skrzyni. Ja wiem.
Żeś go upierdolił jak żeś
Ta. Kto upierdalał audiczkę, to upierdalał i naupierdalał.
Mhm.
Będzie kurwa kara.
Właśnie tak.
Jak go poskładam, to pierwsze pięć tysięcy kilometrów ja, je, ja jeżdżę.
Tak, chyba cię pokiełbasiło fajfus.
Oczywiście, że tak. Pierwsze pięć tysięcy kilometrów nie dostajesz kluczyków, tylko ja jeżdżę na dotarciu. Nie ma kurwa. I to ja serio ci mówię. Bo już nam taki raz Darek dostał y, Toyotę na dotarciu, Avensiskę z kompletnie zregenerowanym silnikiem. Kurwa, tam było kompletnie wszystko nowe, silnik na dotarciu. Pojechali my, chłopie, na urlop do Polski. Darek dzwoni do mnie i on nie odebrał. Dzwoni do Artura i mówi: ty, bo mi się kontrolka oleju zaświeciła w górach i silnik strasznie zaczął klepać. Darek, a jakżeś jeździł? Na dotarciu, tak jak miałeś jeździć, spokojnie te kurwa pięć tysięcy tak grzecznie wymienić dwa razy olej, grzecznie jeździć, wiesz, stopniowo więcej. Tok, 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 tok. Dobra, no i przyjechali my z powrotem z urlopu. Przytargali my, chłopie, Toyotę na garaż. Zwalamy miskę, chłopie. Uwierz mi, panewkami mógłbyś się golić, nie? No i potem się dowiadujemy od ziomeczka, że Daros na dotarciu Toyotkę, chłopie, yy, testował na jedną czwartą mili z chłopakami się ścigał. No i zarżnął drugi, kurwa, silnik idealny. Także jak tym będzie na dotarciu, to ja nim będę jeździł. Nie ma kurwa. Dopiero jak orzeknę, że jest w stu procentach wszystko tip-top, to wtedy się młodemu odda. Lecim dalej. Pozdro.
Chłopoki zmęczeni. No i co, co z tego wszystkiego wyszło? Z prostej wymiany uszczelki pod głowicą okazało się, że rozpierdalam cały silnik w strzępy. Nie ma kompletnie nic. Pałeczka odwrócona. Rozpierdalamy cały, polecą nowe panewy, nowe pierścienie. Przehonujemy cylindry. Wcześniej się je obejrzy. No i złożymy go tak, jak kurwa sztuka nakazała. No i oczywiście przy składaniu czegoś takiego nie będzie. No. Także kurwa ciężko, ale lecim dalej. Pozdro. Ściągamy. No i teraz tak, aż niewiarygodne, dwieście osiemdziesiąt tysięcy przebiegu, że panewki normalnie są w stanie idealnym. Tam są tłoczki wyściągane. Wał normalnie to się, to się tak błyszczy jak psu toda, no nie ma kompletnie nic, ani jednej skazy, nic nie ma. Jakby był przed chwilą założony. Ale oczywiście, jak to za każdym świetnym, zajebistym, wspaniałym razem, tu są imbusiki do e, koniów. No i zawsze kurwa wiatr w oczy wieje.
No i nie chcą kurwa puścić. Łebki się zaraz przekręcają, nie puszczą. Ponabijałem trochę młotkiem, że może w końcu gdzieś puści te kurwa te konie. No ale niestety. I tak samo tu. Idealnie. Dwie puściły i dwie nie chcą puścić, nie? To jest kurwa normalnie... Normalnie jakiś żart. Tam cały silnik rozebrany, wszystko będzie do mycia. Wszystko jest idealnie. A, no i wracając. Trochę strasznie, strasznie ladaco firma Volkswagen Audi składa, że u nich tak wystaje. Mianowicie, no niestety to jest wszystko na oryginalnych częściach. Pierwszy raz ręce do tego wkładam. No i tak wygląda u nich składanie na masie. Nie. No nie. Nie, nie, nie w ogóle nie złamali mi tym serca. No ale okej. A jak robiłem pukankę, to ja wymieniałem olej i, i ja kładłem silikon. U mnie silikon jest położony tak. Czyli dosłownie mikroskopijna. Nie ma nigdzie, nawet w środku, nawet farfocelek nie wystaje. Wszystko wyczyszczone, odtłuszczone. I dosłownie idzie tak cienko, jak tu jest, nawet się przebija do aluminium. Tak jest cieniutko. I nie ciekło nic. To jest właśnie to. No i mianowicie, <clears throat> no co? Będę napierdalał te imbusy młotkami, aż w końcu puści od tych koni. No i to zwalę, no bo chcę zacząć przygotowywać blok. No a nie mogę napierdalać kerszerem w to, dopóki nie zniknie wał. No i tu się właśnie pojawia fikumiku. Ale nic, rozbieram dalej. Zobaczymy, jak to będzie. Odświeżamy, odświeżamy. Syf, że masakra. Młody ładnie dorżnął audiczkę. Ale wał, jak i tłoki z korbami są w stanie perfekcyjnym. To jest na razie stan przed wyczyszczeniem, niegotowy do składania. Tam jest posegregowane tłoczki, kunie. No i tu już mamy golutki, golusieńki bloczek. No i zabieramy się za obróbkę ręczną. Tak wygląda po demontażu. Jeden wielki syf.
No a potem zobaczycie finalnie gotowe do składania. No i bloczek już wygląda tak po myciu. Calutki wewnątrz. Wszystko już ogarnięte. Gotowe. Gotowe do działania. Do składania. Ale wszystkie muszę teraz poprawić. Potem muszę wszystko powietrzem wydmuchać. Tu jeszcze lekki osadzik jakiś narośnięty. To będzie to trzeba zczyścić, bo ja tego nie chcę. No i ogólnie, no co? Same już poprawki, no i bloku będzie gotowy. Biorę się za następne, a on niech sobie schnie. No. Odświeżamy, odświeżamy. A więc tak, noc była ciężka, ale ogarnięte wszystko. A więc tak, tutaj mamy wałeczki rozrządu, dekle do wałeczków, całą elektronikę, sondy lambdy w ogóle. To jest na śmieci. Pompa yy, klimatyzacji zarżnięta, stary rozrząd, pęknięta głowica, to na śmieci. No i teraz tak, osprzęt silnika, głowicę, sam silnik. To trzeba powkładać. No i najważniejsze, Masło w silniku było, także musieliśmy rozebrać cały silnik w mak. No i zobaczyć, czy nie zatarło na panewach, czy nie poprzypalało tłoków. No i już opowiadam, jak to jest. A więc tu mamy miskę olejową, łańcuszek do pompy oleju, natryski na deńka tłoków, napinacz od pompy oleju. Tu mamy przedni dekiel do wału, tu mamy tylny dekiel do wału, tu mamy separatorek, ten co jest między fałką, plastyczki, wszystko pomyte. Tu jeszcze wiadomo nowe simmeringi, ale to dopiero będą za miesiąc, niestety Islandia. No i tak, na kopytach zostają panewki, otóż są oryginalne z Audi i w stanie perfekcyjnym, więc zostają. Wał. Wał wygląda naprawdę znakomicie, jest jak, jest jak nowy. No dosłownie jestem w szoku, to tylko pyłki na nim są. No, coś pięknego. Jeszcze wytrzeć, to dosłownie widać tłuste i pyłki. No jest, wał jest boski, tłoki są boskie, wszystkie sprawdzone, wyrowkowane, ogarnięte. Panewki tak samo na korbach zostają, są idealne. Tłoczki ogarnięte, co dalej, tak jak mówię, wyrowkowane, sprawdzone półki, czy nie ma nic pękniętego, czy nie są poprzycierane tłoczki, czy nie są po, poprzegrzewane, poprzypalane. Są w doskonałej kondycji, także zostają. Tu jest lekki jeden defekt na nim, ale to coś tu kiedyś musiało jakiś paproszek wpaść. No mniejsza. Także tłoczki ogarnięte, tłoczki zostają. Co dalej? Tutaj mamy jedną część misy olejowej, też już wszystko ogarnięte. Pompa oleju i wałek wyrównawczy, z tego co widzę. Dziwny system. Skąd wiem, że wałek wyrównawczy? Otóż, no bo to jest wibrator jak w telefonie, a więc jak to działa? Yy, działa to tak, że pompa się kręci, fajnie wszystko, daje olej, a ten wałek raczej z boku to jest, działa przeciw drganiom silnikowi V sześć, żeby była równiejsza praca. Tak mi się wydaje, że to jest to, bo inne samochody mam troszeczkę inne rozwiązanie, no ale, ale nie byłoby czegoś takiego, no ale mniejsza, tak się zastanawiam. Pompa tak samo ogarnięta. No i mamy bloku. Bloku idealny.
Yy, co z blokiem? Blok tylko muszę, cylindry muszę przehonować. Cały już fajny ogarnięty. Oczywiście to jest dół. Tam gdzie wchodzą konie, wał i korby. Tak się to ma. Także teraz zostaje ino wszystkie gładzie wyczyścić pod nowe uszczeleczki, wyhonować. No i za miesiąc będą części. Także polecą nowe pierścionki, bo akurat to poleci i będziemy mogli składać. Ależ to się będzie, ależ to się będzie, Marian, wspaniale składało na takim czyściutkim, nie? Tak jest. No. Tak się to ma. Jak robić remoncik, to po grubości. Co dalej? No i zostało nam tutaj jeszcze pompę wspomagania ogarnąć, wyczyścić, łapy wszystkie poczyścić, żeby to miało ręce i nogi. No i co? No i będzie ready. Nie, Marianek? Mhm. Ależ to jest piękne. No nic, także na dzisiaj tyle tego. Z Marianem wszystko pakujemy po szafkach, składamy, sprzątamy, wypychamy gruźlika na zewnątrz. No i czekamy miesiąc czasu na zestaw Superplusa. Aha, no i mianowicie nie wiem, czy, czy przypomniałem, czy nie przypomniałem. Otóż dlaczego głowica się rozleciała? Otóż dlatego, że trzy zero A S N ma taką przypadłość, że albo lubi blok pęknąć, albo głowica. Dlaczego? Otóż zatkane katalizatory i kierowca upierdalacz. No, nie patrz tak. Kierowca upierdalacz skutkuje tym, że silniczek się przegrzewa i lubi albo głowiczka pierdolnąć, albo blok. W naszym przypadku pierwsza głowica, cylinder drugi. Musiało gdzieś tam coś pierdolnąć, no bo lało litrami wodę. Także... Nie? Więcej wody piło, kurwa, jak...
Jak benzyna.
Nie. Cesało, cesało wodę jak ten. Ja się to na niego godał.
Na pustyni co żyją te. No, lepica se wodę, lepica se wodę, jak wielbłąd przy wodopoju, kurwa. No ale w każdym bądź razie, no tak jak widzicie, ogarnęliśmy wszystko. Zgodnie ze sztuką. Jak przyjdą części, to zgodnie ze sztuką to poskładamy. Wsadzimy. No i kurwa będzie latać, no co? Co tam taki remoncik? Niewinna robota, uszczelka pod głowicą. Hie.